Wiesz, gdzie jesteśmy?
Hmm, w lesie?
Bardzo śmieszne. Wiesz, do kogo ten las należy?
Niech zgadnę, do Iorwetha? Wiem o Dolinie Pontaru więcej niż ci się wydaje.
Słyszycie?
Śmierdzi elfem. To...
Vernon Roche! Od czterech lat dowódca oddziałów specjalnych w służbie króla Temerii. Odpowiedzialny za pacyfikację Podgórza Mahakamskiego. Łowca elfów. Morderca kobiet i dzieci. Dwukrotnie odznaczony za męstwo w boju.
Iorweth! Zwykły skurwysyn!
Długo czekałem na to spotkanie. Snułem plany, zastawiałem pułapki. A tu proszę, oto jesteś w moim lesie.
Pomogłeś zabójcy mojego króla.
Król czy żebrak, niewielka różnica. Jednego dłan mniej.
Gdzie twoje komando? Nie udało im się wymknąć z obławy?
Są dokładnie tam, gdzie być powinni. Zapewniam cię, że żadna ludzka obława nie zatrzyma scoia'tael.
Od kiedy wiewiórki wysługują się najemnymi mordercami? Dłan w służbie scoia'tael. Nisko upadliście.
Najemny morderca. Można go tak nazwać. Ale dłan? Niezupełnie.
Nie o przynależność rasową tu chodzi.
Właśnie to ona jest kością niezgody. My mamy szpiczaste uszy, wy okrągłe. Jesteśmy długowieczni, lecz jest nas niewielu. Wy zaś mnożycie się jak króliki. Na szczęście szybko zdychacie. Jedni i drudzy próbują udowodnić, że to ich uszy mają właściwy kształt. Na tym, właśnie na tym polega wojna ras. To z tego powodu ludzie i elfy zabijają się nawzajem od ponad czterystu lat. Wszystko przez kształt małżowiny.
Jest z wami królobójca. O niego nam chodzi.
W takim razie mamy konflikt interesów. Ten królobójca jest pod moją ochroną. Nie wydam go.
Kolejny staruch w skórze młodzieńca. Próbujesz zamaskować oczywistą prawdę wyszukanymi słowami.
Oczywistą prawdę?
Nie o rasę tu chodzi, nie o wolność, nawet nie o zemstę. Jesteście tu, bo ktoś wam kazał, a teraz zwyczajnie was wykorzystuje. Może ma koronę na głowie, może magiczną różdżkę u boku, a może zarządza gildią, ale na pewno nie obchodzi go wasza wolność, wasza sprawa, ani wasze uszy. Tak było z Nilfgaardem i tak jest teraz. Mylę się?
Te czasy się skończyły. Nikt więcej nie będzie wykorzystywał scoia'tael.
Kogo chcesz przekonać? Mnie? Samego siebie? Czy łuczników ukrytych w krzakach?
Dość chędożenia! Zdychaj! Sparle!
Adam Quen Sparster Lorwort.
To chyba powinno wystarczyć. W porządku, Triss?
Piękne.
Trzeba było zaczarować łuczników. Idą!
Co, co się dzieje?
Nie ma komu wyczarować więcej motylków, więc spieprzamy!
Na statek?
Nie, z tamtej strony jest ich jeszcze więcej. Musimy się przebić w stronę Flotsam.
Łapy precz z mojego tyłka. To ty, Roche?
A myślałaś, że kto?
Nie jestem workiem kartofli ani cholernym komandosem, jestem kobietą!
Zauważyłem.
Zaraz zwymiotuję.
Przynajmniej umrę z ręką na ślicznym tyłeczku.
Na pewno nie na moim. Utrzymam zaklęcie.
Dalej, idziemy!
Nie trzęść tak, muszę się skoncentrować.
Jeżeli nie chcesz przegapić ciekawych materiałów z Wiedźmina, zostaw suba i łapkę w górę.